Wielu z Was kontakt z fotografią lotniczą, to pomyślałem, że powiem o tym, co się wydarzyło w ostatnim roku właściwie. W 2018 roku mieliśmy stulecie polskiego lotnictwa i pomyślałem, że najciekawsze będzie, jak przedstawię Wam tą fotografię właśnie odwrotnie niż tutaj gospodarz mówił, tylko nie tą z ziemi, tylko tą air-to-air, czyli taką, jak się leci jednym samolotem i robi się zdjęcie drugiemu albo wielu. Powiem wam, dość ciekawa, myślę, że sytuacja. Pytanie jest tylko, czy coś tutaj widać na tym naszym wspaniałym monitorze, ale chyba widać, tak? Bo to najważniejsze jest, bo chcę troszeczkę zdjęć, troszeczkę filmów.
Wszystko widać.
W zależności od tego, jak dużo osób z Was będzie odchodzić, tak będę skracał, tak? <laughs> Ale dla tych osób, które zostaną do końca, przygotuję coś ciekawego. Mam ze sobą dużo zdjęć, które po promocyjnej cenie, w sensie za darmo, jak będą zainteresowani, to na koniec, znaczy może nie na koniec, tylko gdzieś tam, żeby nie przeszkadzać następnemu prelegentowi, po prostu rozdam. Więc będzie o stuleciu polskiego lotnictwa, zarówno w lotnictwie cywilnym, jak i w lotnictwie wojskowym. No i na koniec jakąś taką małą, małą taką zajawkę filmową. Ale na początek słówko o mojej fotografii lotniczej. Słuchajcie, długo się zastanawiałem, tak jak już powiedziałem wcześniej, nie tylko fotografuję samoloty, fotografuję różne inne rzeczy, nie tylko rzeczy, za co często dostaję opieprz od mojej dziewczyny. Fotografuję <laughs> różne historie, także, ale co jest najbardziej charakterystyczne, co jest cechą główną mojej fotografii, doszedłem do tego, że to są dwa aspekty. Pierwszy aspekt to jest zabawa, dobra zabawa w fotografii. Powiem zupełnie szczerze, przyjechałem tutaj i zamarłem. Widziałem dziesiątki snujących się smutnych fotografów, skupionych na pracy fotografa, patrzących w swoje aparaty, <laughs> zastanawiających się. Powiem wam, ja to bardzo szanuję wszystko, tylko ja jestem jakiś taki, nie wiem, popieprzony, trochę inny, że zbiorę aparat i się nim bawię, tak? Robię zdjęcia albo nie robię, tak? Czasami są mega kadry obok, ja leżę na trawie i patrzę sobie, co się dzieje. Generalnie dobra zabawa przede wszystkim. Mam taką teorię, która ociera się o jakieś osiągnięcia, że tylko dobrze się bawiąc, to co się robi, osiągnie się coś innego niż wszyscy ci, którzy są po prostu idealnie dobrzy technicznie, tak? Bo jestem przekonany, że tutaj są sami mistrzowie techniki fotograficznej. Mi do nich dużo brakuje, ja się nie znam na fotografowaniu, bardzo często się zastanawiam z kolegami, ach, fajnie by było, żeby ten aparat miał to, to i to, a to włącz tu, tu i tu. O kurczę, <laughs> fajnie, rzeczywiście działa, nie? To jest takie troszeczkę może infantylne, takie trochę niefajne, tutaj nie powinienem o tym mówić, ale myślę, że zabawa w fotografii i zabawa aparatem daje więcej szansy na dobre zdjęcia niż przejście 26 kursów, przeanalizowanie pracy 56 fotografów, najlepszych na świecie oczywiście, i wtedy próba naśladownictwa tego, co oni zrobili. Także takie jest moje podejście, dobra zabawa. A druga sprawa to jest Tak jak w lotnictwie, tak jak i w innych dziedzinach, o, już jest wieczór. Muszę chyba kończyć, bo się ciemniej robi. <laughs> Przepraszam. Także to tyle na dzisiaj. <laughs> Było miło. Generalnie akcja jest taka, że w każdej fotografii szukam obrazu. Nie interesuje mnie oddawanie rzeczywistości, to takie charakterystyczne dla fotografów zatrzymywanie na danej klatce czasu, tak? Mnie to nie interesuje. Ja nie jestem od fotografii dokumentalnej, od takiej, żeby pokazać, jak było. Ja bardziej jestem od tego, żeby stworzyć jakiś obraz i dobrze oświetlona modelka w studio z pięknie ostrymi oczyma, super rozmytym całym wszystkim innym i tłem i tak dalej. Jeżeli na tym zdjęciu nie ma nic więcej, jeżeli tam się nic nie dzieje więcej, to to zdjęcie jest dla mnie nudne, to jest zdjęcie do wyrzucenia. Tak samo jest w fotografii lotniczej. Nie staram się, żeby zrobić zdjęcie samolotu. Bardzo często jest tak, chociaż trochę się znam na lotnictwie przez tyle lat, tak jak mówiłem, to już można się było trochę poznać. Nie staram się na tym, że nie zależy mi na tym, żeby zrobić zdjęcie samolotu. Zależy mi bardziej na tym, żeby stworzyć obraz, który pokaże taką jakąś chwilę fajną, jakąś fajną dynamikę, piękno, nie wiem, potęgę tego lotnictwa, tak? Bo pewnie każdy z was latał samolotem, tak? Czy nie? Są nie na sali, w namiocie osoby, które nie latały nigdy? I jak lecieliście, nie zastanawialiście się, jakie to jest fajne, że kiedyś tyle tysięcy lat człowiek marzył o tym, żeby się wzbić w powietrze i nagle sobie po prostu wsiada do samolotu, dostaje ulubiony drink, muzyka na słuchawki i sobie leci, tak? Dla mnie to jest genialne. Każdy moment w fotografii lotniczej i każdy mój kontakt z lotnictwem to jest zetknięcie z geniuszem człowieka, który kiedyś miał siano, trawę, ziemię, powietrze, wodę, kamienie i zrobił z tego samolot, tak? W którym potrafi, nie wiem, 600 osób sobie polecieć przez ocean. A zobaczymy, co zrobi za parę ładnych lat. Dla tych osób, które nie znają moich zdjęć, przygotowałem taką krótką prezentację. Ja robiłem zdjęcia, mój kolega, który się bawi w wideo, sobie te zdjęcia troszeczkę poruszył i to będzie trwało kilka minut, więc mam nadzieję, że się nie zanudzicie, a w tym czasie nam słońce całkiem, mam nadzieję, zajdzie. Przetrenujemy, jak działa tutaj wszystko wideo i tak dalej. Widać coś, nawet lepiej niż u mnie tutaj na tym.
Tam naprawdę deszcz padał. To nie jest tylko wizja operatora wideo. Tak więc, kochani, fotografia lotnicza to jedna z najbardziej wymagających dziedzin fotografii z paru powodów. Po pierwsze, pozują nam najdroższe modelki świata. No nie wiem, czy fotografowaliście jakieś modelki, które kosztowały 30 milionów i więcej dolarów, tak? Na przykład mówimy o F-35, ostatnio to za 100 milionów plus, tak? To 100 milionów to jest najprostsza wersja bez wyposażenia. Także Tutaj wszystko się dzieje nagle, szybko i niepowtarzalnie. Tu nie ma możliwości zrobić, o dobra, słuchajcie, powtóreczka, bo coś mi nie wyszło, jeszcze raz, jeszcze raz, nie? Czasami się dzieje tak, że niestety to, co robimy dzisiaj, już nie zrobimy tego nigdy, bo tak jak przykra wiadomość dzisiaj mnie spotkała, pewnie nie wiecie o tym, że dzisiaj były pokazy lotnicze w Polsce całej w różnych miejscach i na przykład w Płocku zginął jeden pilot, tak, który jeszcze rano się szykował do pokazów, poleciał i niestety już z tych pokazów dzisiaj nie wróci. Na szczęście żaden z moich przyjaciół, ale to żadne szczęście, tak? Także bardzo często nie jesteśmy w stanie powtórzyć danego zdjęcia, ale tym większe zadowolenie jest z każdego dobrego zdjęcia. Więc to tytułem tylko tego, co na temat mojej fotografii lotniczej. Ja mam tutaj przygotowanych dużo różnych filmów i różnych materiałów, ale to myślę, że możemy sobie potem o tym pooglądać, oglądać to wszystko, jak już się ściemni, gdzieś tam w jakiś tam pod namiotami, tak? Nie pod tym. I teraz to, co przygotowałem na dzisiaj, czyli mieliśmy stulecie polskiego lotnictwa. Historii nie będę tutaj za bardzo ruszał, ale ruszę ją pod kątem fotograficznym. To znaczy, zderzyliśmy się z tematem 100 lat polskiego lotnictwa i co z tym zrobić. Mnie uderzyła jedna rzecz. Jest bardzo mało zdjęć z czasów sprzed 100 lat. Bardzo mało jest zdjęć z tamtych czasów, gdzie ci piloci, że tak powiem, otwierali te nasze nieba i tak dalej, i tak dalej. I moim zadaniem, moim największym celem na tą rocznicę było po prostu sfotografować polskie lotnictwo 2018 roku. Po to, że jak nas już tutaj, tak jak wszyscy tutaj siedzimy uśmiechnięci, zadowoleni lub mniej lub bardziej, prawdopodobnie za 100 lat nikogo z nas nie będzie. Tak chyba jakoś tak się wydarzy. Nie jest to dobra wiadomość, przepraszam, ale prawda jest taka, że możemy po sobie zostawić naszą fotografię i prawdopodobnie ktoś za 100 lat będzie patrzył, jakie tam stare samoloty latały w 2018 roku. Więc tak postanowiłem to uczcić i dlatego wziąłem udział w wielu projektach lotniczych, a że mówimy dzisiaj o fotografii air-to-air, to powiem tylko o jakiejś części, ale bardzo ważnych projektach. Bardzo mądrzy ludzie z naszego dowództwa sił powietrznych, jak również, że tak powiem, z władz cywilnych, ustaliliśmy, że zrobimy zdjęcia polskiemu lotnictwu na tle naszej pięknej Polski Anno Domini 2018. Tak, żeby dla przyszłych po nas następujących coś tam mieli jakąś taką widokówkę. No i postanowiliśmy też raz, że to zrobić, a dwa, że szeroko to opublikować. I jednym z takich elementów chciałem wam pokazać najdalej, gdzie doszły moje zdjęcia. Dostałem nawet parę ładnych magazynów, szkoda, że ich nie przywiozłem, byście mieli problem, żeby je pewnie odczytać, bo się czyta z innej strony, ona z lewa do prawa, u nich z prawa do lewa, tak. Także były i w Japonii, były w różnych innych miejscach. O, bardzo ciekawy artykuł. Wieczorami sobie siadam i czytam.
Ale generalnie chodziło o to, żeby to lotnictwo sfotografować. No i teraz zacznijmy od fotografii lotnictwa cywilnego, która jest, że tak powiem, związana dla mnie z projektem Air to Air Meeting, bo nie wiem, czy wiecie, podejrzewam, że większość z Was nie wie, żeby sfotografować samolot z lotu, będąc w innym samolocie, to nie jest taka, że tak powiem, łatwa sprawa i nie jest to sprawa taka dostępna dla wszystkich. Z reguły to są projekty komercyjne, bardzo drogie. Taka jedna sesja, na przykład teraz dostałem zaproszenie na sesję w Belgii, 5,5 tysiąca euro, tak, za jeden dzień robienia zdjęć. Więc nie wszystkich na to stać, pewnie większość pewnie z Was, ale mnie na przykład nie. I sobie wymyśliłem taką historię, żeby zrobić coś takiego w Polsce, tak po prostu dla ludzi, żeby nie na tym zarabiać, ale żeby zrobić to na tej zasadzie, że znam wielu pilotów, którzy chcą mieć zdjęcia, znam wielu fotografów, którzy chcą zrobić zdjęcia, znam pilotów, którzy mają samoloty, z których można zrobić zdjęcia. Umawiam ich wszystkich, koordynuję taki projekt i latamy i robimy zdjęcia po prostu po kosztach. Płacimy za paliwo, płacimy za te dymy, wszystkie parafiny i tak dalej. Piloci nie dostają pieniędzy, ale dostają zdjęcia, tak? I to jest świetny projekt, który mi się udało zrealizować. Już było 5 edycji, za chwilę będzie 6. Tak to mniej więcej wygląda. To jest nasze miejsce fotografowania. Najczęściej z tego samolotu fotografujemy. To jest taki najbrzydszy samolot świata, to się nazywa Skyvan. Nie wiem, czy ktoś z Was widział, pewnie nie, ale tak jakbyście sobie wyobrazili lodówkę ze skrzydłami i taką po prostu, która ma takie mocne silniki, że poleci. I tak to mniej więcej wygląda. Nie chcę Was, że tak